No elo.
Nie zapomnij o tym, aby zasubskrybować i zostawić dzwoneczek. Dzięki temu będziesz na bieżąco z moimi materiałami.
Dzisiaj ponownie oceniamy sobie skiny z warsztatu. Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR. Jestem dobrze chyba ustawiony na kamerce i popatrzcie na tego Desert Eagle'a, ja pierniczę, nie? Połączenie takiego szarego albo czarnego, w sumie nie widzę do końca na moim monitorze, i pomarańczowego. No kurde, ja uwielbiam tego czarny i pomarańczowy, dużo połączeń uwielbiam, no ale to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Kojarzy mi się z, musiałem sobie przypomnieć, z P90 Trigon, jeżeli chodzi o tą kolorystykę i tak dalej. Także wygląda bardzo spoko, to jest ogólnie cała seria tych broni, widzę Obstacle Series, 5 broni jest. Tutaj jest akurat pokazywana nowa, która też wygląda fajnie i ogólnie ta kolekcja mogła już by być taka jak na przykład Asimov albo jakieś inne kolekcje, co są na przykład, nie wiem, Hyper Beast czy coś. Także wydaje mi się, że bardzo, bardzo spoko skin i chciałbym go widzieć w grze i w ogóle tą kolekcję chciałbym widzieć w grze. Jakby była w grze, to naprawdę kupowałbym na 100%. Nowa Poison Frog Orange. Co my tutaj mamy? Spray Paint. Spray Paint zawsze zapominam. Aha, to jest tego, to jest z patternami prawdopodobnie, jeżeli spray paint, tak? Dobrze myślę? Tak, dobrze myślę. Jest tutaj pattern. Kurde, skin jest szczerze, no średniawy. Bardzo mało ludzi mają chyba pomysłów, jeżeli chodzi o te patterny, wydaje mi się. Pomysł jest spoko, ale wydaje mi się, że przez tą kolorystykę wszystko traci tutaj. Cały tutaj niestety urok. Także no cóż, tak no średnio bym powiedział, chyba raczej będę na nie, średnio mi się to strasznie podoba. Może gdyby ta kolorystyka była inna, to może by to wyglądało troszeczkę lepiej. Co dalej? Desert Eagle Marauder, tam pewnie się jakoś to inaczej czyta, no ale niestety jestem rakiem. Jeżeli o to chodzi, to tutaj są phase'y, to jest spray paint i to jest kolejny pattern i to już wygląda o wiele, wiele lepiej. Także ten skin jest spoko. Fajne jest to, że tutaj już gościu nawet pokazał phase'y tego skina, bo większość tutaj nie pokazuje tych phase'ów, tylko pokazuje przykładowe jakieś tam patterny, ale nie pokazuje phase'ów. Tutaj gościu normalnie pokazał phase'a i co? No i spoko to wygląda wszystko, nie? Ogólnie skin wygląda bardzo ładnie, niebieski, czarny, biały splash taki tutaj jest dodany do tego, bardzo fajnie to wygląda, wydaje mi się, że spoko, kolorystyka jest fajna, przejścia, cieniowanie, gradienty i tak dalej, to jest cała kolekcja tych wszystkich skinów, takie średniaki. Co ja gadam, średniaki, nie wiem co mi przyszło na myśl, kurde, są zajebiste te skiny, nie wiem czemu powiedziałem średniaki, halo IMIRR, jesteś jakiś dzisiaj nieogarnięty, jak zwykle swoją drogą. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście 700 ponad tam łapek i 10 tysięcy wyświetleń, także mam nadzieję, że dzisiaj dobijecie więcej, więc klikajcie lajka i możecie napisać jakiś fajny komentarz, ja sobie tam zaserduszkuję, jeżeli będziecie chcieli. Także polecam. I następny przedmiot po prostu. I to jest ten sam CZ75 Auto Marauder. Nie będę oceniał, tutaj też fajnie właśnie, że te phase'y też są pokazane. Nie będę zbytnio oceniał, no bo to jest ten sam skin, tylko że na innej broni. Dokładnie tak samo wygląda, także nie ma co oceniać. Graffiti Desert Tech 9.
Tutaj kolejny pattern, dużo patternowych skinów, kurde, jeżeli o to chodzi i wygląda lepiej niż tamten poprzedni, którego nie tego, który jakby nie zatwierdziliśmy. I co wam powiem, kurde, wygląda jako taki low tierowy, kurde, skin, powiem wam szczerze, no wygląda jak low tierowy, ale w sumie w tych low tierowych jest mało patternów, więc, znaczy nie, no jest tam parę patternów, nie powiem, że nie, zdarza się na przykład tam był, o Jezu, nie pamiętam jaki Glock, ale był Glock jeden taki, ale przyda się, wydaje mi się, że jeszcze jakiś teczek albo jakieś inne bronie, bo te patterny są zawsze spoko, dodaje to jakąś taką uniwersalność, wydaje mi się, do broni i rzadkość. A co za tym idzie, po prostu cena jest różna w zależności po prostu właśnie od patternu, co jest spoko też dla kogoś. No i tyle. No, dam tak, dam ulubione, mimo tego, że uważam, że ten skin musi być jakoś tam low tierowy. Drag Killer, o Jezu, to jest zbyt swagerskie, aż zbyt swagerskie wydaje mi się, kurde. Wygląda ładnie, jest estetycznie zrobiony strasznie, tutaj jest takie, nie wiem, drewniane albo chromowane, wydaje mi się, że bardziej drewniane, ale no cóż, w grze wiecie jak to wygląda, nie do końca niestety widać. Wydaje mi się, że jednak to jest drewniane, a nie chromowane. Write reviews, aha, no to bardzo fajnie, okej. Nie chcę mi się pisać tam, kurde, jakieś oceny i tak dalej. Czy tam recenzji, bo to miała być recenzja czy coś. Co wam powiem, kurde, no złoto i co, no i tutaj drewnianko, kurde, jakieś wzorki, no co mogę powiedzieć w sumie o tym skinie, no kurde, spoko niby jest, ale aż tak ekstrawaganckie skiny to wydaje mi się, że przesada. Dam tak, bo wiem, że większości się spodoba, ulubionych nie dam, bo jednak średnio mi się podoba, ale może w sumie być w grze. Cyber Shark, co to za skin, co to za skinik jest tutaj, kurde, kolejny rysowany, rysowane są jednak najlepsze, a na tym 5-7 pasuje to idealnie. I tak jak w poprzednim odcinku na przykład, albo w poprzednim, albo w jeszcze poprzednim gadałem, że po prostu nie podoba mi się, że tutaj przy łapie, gdzie się trzyma łapą, są jakieś tutaj wzorki, czy coś zrobione, tak tutaj pasuje to po prostu idealnie. Cybershark, zajebisty skin i ten typek, widziałem parę skinów od niego, między innymi tego Akacza, to jest chyba nówka, bo nie przypominam sobie właśnie tego skina, tego Cybersharka. To widziałem, no dużo rzeczy widziałem, nawet chyba tą kosę widziałem. To jest Point Desire, który jest w grze i ten Galil Stone Cold, nawet nie wiedziałem, że jest w grze, <laughs> szczerze, serio. No i co? Kurde. Jakbym miał obstawiać, który z tych skinów by był najszybciej w grze, to wydaje mi się, że ten by fajny był. No kosa niestety raczej nie będzie, bo kos chyba nie przyjmują. No i swoją drogą ten 5-7, kurde, też ma dużą, bardzo dużą szansę do tego, żeby dojść do gry. No i przy okazji się tutaj, jak widzicie, nie czerni, tylko po prostu niszczy, co też mi się bardzo podoba, dlatego no, będzie spoko mieć Factory New tego skina, no bo po prostu nie będzie zniszczony i to też jest fajne, że jednak te stany coś dają, a nie tylko, że czernieją, no bo czernieją to w sumie tak samo te skiny wyglądają, a wydaje mi się, że powinno tak być, że po prostu one się niszczą, a nie czernieją, no bo to tak trochę bez sensu. O dobra, trochę się naszukałem, Famas Collapse z tych low polygonów zrobiony oczywiście tutaj. Wydaje mi się, że jest fajny, tutaj powinno być coś dodane, widzicie myszkę, widzicie myszkę, tutaj w tym miejscu nad magazynkiem według mnie powinno być coś dodane, to jest strasznie pusto, ale ogólnie ten skin no, jest bardzo prosty, jest to hydrographic, więc ma tutaj też patterny, ale tak jak mówiłem, no coś tutaj, to coś w tym miejscu by się przydało, no jest zbyt pusto, wiem, że trudno to nałożyć, no niestety na patternie, Ale cóż, ale no fajnie by było, gdyby coś tutaj było dodane, mimo to skin jest bardzo ładny i co, no nie wiem, jakby wyglądały rare patterny do niego, może by jakieś były, mi się podoba. I co, no i tyle, ulubione tak, nie ma co tutaj się zbytnio rozwodzić, białe, czarne i czerwone tło tutaj z różnymi odcieniami chyba czerwonego, tak, bo tutaj jest taki czerwony, jakby taki bardziej jaskrawy, o, albo tu jest jaskrawy, o Jezu, mylę się, nieważne, tu jest bardziej jaskrawy, a to jest taki bardziej ciemny i taki bardziej wyrazisty, powiedzmy.